Hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym filmie jesteśmy w Bus Simulator szesnaście. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz, przeczytam wam statystyki mojego kanału. Typ urządzenia: telefon czterdzieści pięć przecinek siedem procent, komputer trzydzieści dwa przecinek jeden procent, telewizor dziewiętnaście przecinek osiem procent, tablet dwa przecinek dwa procent, płeć mężczyźni pięćdziesiąt pięć przecinek sześć procent, kobiety czterdzieści cztery przecinek cztery procent. Czas oglądania przez subskrybentów. Widzowie bez subskrypcji, którzy mają przycisk subskrybuj czerwony, to sześćdziesiąt cztery przecinek pięć procent, a subskrybenci z przyciskiem subskrybuj szarym to trzydzieści pięć przecinek sześć procent. No. siedemdziesiąt jeden procent mam akurat. Tryb samolotowy. I dzisiaj tworzyłem przed nową trasę, osiem przystanków, siedemnaście minut. Autobus normalny, nieprzegubowy. Tu biletów sprawdzać. No niestety nie można. Linia numer trzy, Church Street South. Tam jadę. W jedną stronę. No i zobaczymy, czy dzisiaj pieszego potrącę. Mam nadzieję, że nie, bo chciałem trasę dokończyć normalnie. No. Jedziemy. Aha. Oczywiście przejścia, bo jak żeby inaczej. No jechać, jechać, jechać. Dobra, ja zdążyłem o na żółtym, ale... Ale no. Zdążyłem. Dobra, pierwszy przystaneczek. Studencki tygodniowy, proszę bardzo. <clears throat> Seniora jednorazowy, dobra. Normalny jednorazowy. Dobra. Dobrze czy nie? Dobrze.
Okej, widzowie. <clears throat> No tutaj, no w sumie to jest samo pasażerów. Dobra. Doskonałe miejsce zatrzymania. A, wsiadać, wsiadać. Normalny, jednorazowy. <clears throat> Normalny, jednorazowy. Trzy seniora jednorazowy. Masz. Dobra, następny przystanek. Tu, tu, tu. Western Drive. O, zielone. No, chyba nie zdążę. No, jechać, jechać. Bo chciałbym zdążyć. A, zdążyłem. Okej. I tam. Kolejnych. To nie impreza, tylko bardziej swobodne spotkanie ze znajomymi. Aha, okej, seniora jednorazowy. Proszę. Dobra, tu, o, spóźnialska, proszę. No, proszę, proszę, widzowie. Że nie jesteś najlepszy, no spoko, spoko, no ale powinno się nie spóźnić. O, pan chciał? Nie. Nie spóźniać, oczekiwania na spóźnialskiego. A tutaj już niestety nie zdążyłem. Ale dobry czas mam, więc... No, ostatnio jak nagrywałem, to też były zielone poduszki. Ale nic nie poradzę. <clears throat> Dobra.
Okej, o, troszkę zajechałem. O krawężnik, znaczy zajechałem, zahaczyłem, ale dobra. Okej. To radar mi zdjęcia nie zrobisz. Dobra. I tutaj już zjeżdżamy. Okej. Dobra. Okej. <clears throat> Raczej pieszego tu nie potrącę, bo mało przejść jest. Więc mała szansa na to jest. No ale jakaś tam jest. Dobra. Okej. Dobra, trzy normalne, jednorazowe. Proszę. Nie wysiadaj. I tak biletów im nie może sprawdzić. Dobra, jedziemy na następny przystanek. No, przechodź, przechodź. Wytiś. Dzisiaj przynajmniej chcą przechodzić. To dobrze. Zagapiłem. <laughs> No, ale by się zatrzymał. No. Idź też. Nie mamy opóźnienia, więc bez obaw, nigdy się nie spóźnimy. No, nie wiadomo. No to jedziemy na Fisherman Street. Nam, nam.
<clears throat> Dobra. Nigdy się nie spóźnim, to ona z- zawsze coś tam. Studencki jednorazowy. Następny przystanek. Baccarat Street. <clears throat> Dobra. Aha, i kolejny czerwony. Muszę wracać do domu, mam sporo spraw na głowie. Mhm. Szkoda, że te rozmowy tak krótko się trzymają. A tam co? O, widzicie, karetka stoi, nie przyjedzie i... I już. <clears throat> Dobra. Aha, muszę odblokować drzwi. Ręcznie. A. <laughs> A nie, popraw przesunięcie się. No rację, mogłem nie wstawać, tylko tak. No ale trudno. Awaria opanowana. Za rzadko po prostu gram w tą wersję, bo codziennie gram w Bus Simulator osiemnaście, no tak to nie jestem przyzwyczajony, widzowie. Muszę grać po prostu częściej. Więc no, no tak wyszło.
Dobra. <clears throat> O, zielony, ciekawe czy... A nie, czerwony. <laughs> No. Te lewoskręty, widzowie, to po prostu marnuje się na nie zielone tylko. Idź, idź. <clears throat> Okej, dobra. No i jedziemy. Już kurde na wypadek. O. Chciałem, że zdążę przed nim. Jak, już drugi wypadek na tym filmie, na tej krzyżówce. Aj, widzowie, widzowie. Ale tym razem przynajmniej się rozglądałem, tylko... No nie zdążyłem przejechać. A. No niestety. I trzydzieści jak zwykle, bo jakby inaczej. <clears throat> No, no. Jeszcze. No, spóźnialskiego nie ma, pana na wózku nie ma. Pijaka też nie ma. Następny przystanek. No jedziemy na ostatni przystanek, widzowie. Dobra. Okej.
Wolne, wolne. O, pijak idzie, widzowie. <laughs> No. No, nawet szybko poszła ta trasa bez większych przygód, oprócz jednego wypadku, no ale niestety. Mogło być gorzej. No więc widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Widzimy się jutro już w kolejnym odcinku. Pomyślę w jakim. Perfekcyjny czas, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania, dobry przyklęk. No. Więc hej. I hej widzowie, do jutra.